Jamendo.com.
Cześć, z tej strony Sylwek, witam was w kolejnym odcinku z gry Resident Evil 2. Podążamy sobie za Adą. Opuściliśmy posterunek policji w poprzednim odcinku oraz pokonaliśmy pana Mistera X, jeśli on tak się nazywa, jeszcze nie sprawdzałem dokładnie.
And that's why I'm looking for Annette Birkin. She's the one at Umbrella responsible for unleashing the virus.
No
I'm going to bring her down.
i tak sobie podążamy tutaj za naszą agentką FBI, która nam pomogła. I teraz tak, gdzie my schodzimy? Gdzieś do kanałów.
This is how we get to Annette.
Based on what you've said, the sewer seems fitting.
Aha, będziemy szukać tej Annette.
Well said. After you.
Gee, thanks. Can't imagine a real scientist being down here.
According to HQ, this leads right into Umbrella's secret facility.
Dobra, tutaj coś mamy.
Come on. Sewers are run by the city.
Nic tu nie leży, bo jest podświetlone na czerwono.
How could they have a facility without the authorities knowing?
Welcome to corporate America. Umbrella's controlled Raccoon City for years.
Jesus! That an earthquake?
Ta, no, trzęsienie ziemi.
I sure as hell hope so.
Dobra, mamy naboje.
What the hell?
Dobra, już wiem, co to jest.
God only knows what's down here.
W oryginalnej drugiej części też była taka bestia w kanałach. Nie wiem, czy graliście, czy pamiętacie. Dokładnie. Okej, schowamy sobie na pewno te rzeczy. Hop. Żeby mi nie przeszkadzały. I teraz tak. Idziemy tutaj. Tu nic nie ma. I co, Ada została, tak? W środku. Nic tu nie ma. Ciekawego do zebrania. Jest. Cały czas naboje. Coś się będzie działo, moi drodzy. Bo jak gra nam podrzuca naboje, to coś się musi dziać.
Again?
It's not too late to turn back, Leon.
No chance. You're stuck with me to the end.
O, jest.
Ugh. Ugh. You sure this is the right way?
Unfortunately.
Wait there.
Leon! Get out of there!
No i mamy bestię. Krokodyla. Szybciej, Leon, szybciej. Ona zje.
Holy shit!
Cały czas o mały włos. I teraz wystarczy strzelić w rurę. No i mamy kotlety z aligatora.
Chew on that, you overgrown son of a bitch.
Jeszcze granat wyskoczył. No zobaczcie, co tam jest. Pan shop.
Leon, up here!
We własnej osobie.
What the hell was...
Just get up here!
No już idę, idę.
Can't say I didn't warn you.
You said the virus turned people into monsters, not reptiles.
Fair point. I'm just impressed you made it in one piece.
So let me get this straight. Umbrella sells monsters like that to who? Our military? Somebody else's?
They don't sell the monsters. They sell the viruses that make them. And Annette is who makes the viruses. Scary as that alligator was, Annette is far more dangerous.
Okej, jesteśmy na samym dole gdzieś. Małe pomieszczenie, nic tutaj nie ma ciekawego. Dobrze, teraz tak, mamy tutaj maszynę do zapisu.
Definitely Williams' handiwork.
Identify yourself.
Annette Birkin.
Jest i Annette.
She's who we're looking for?
Not much time. Need to dispose of it.
We're here for the G-Virus.
That's not gonna happen.
I'm warning you, Doctor.
Oh, yeah?
Hey!
Stop! Ada! You'll never get the G-Virus!
Didn't expect that from a scientist. Leon.
Forget about me. Just go. Stop her before she gets away.
I'm right outside the facility, in pursuit of Annette. If it's not on her, it must be in the nest. Once it's in hand, I'll call for extraction. You can run, Annette, but you can't hide.
No i zobaczmy. Leon oberwał. Został postrzelony. I teraz w jego miejsce będziemy sterować Adą. Zobaczmy, co ona ma na wyposażeniu. Zmiotka HC. Automatyczny pistolet dwustrzałowy, 9 nabojów, 9 mm. Część limitowanej serii 5000 pistoletów. No nieźle. Ma jakieś akta? A to są tylko te... Są te, co przeszły z Leona. Notatki. Myślałem, że coś innego jest. No dobra. Rozejrzyjmy się tutaj. Tu mamy drabinkę. Coś tu jeszcze musi leżeć. Wszystko pozamykane. Zaryglowane. Wizualizator MFV. Aha, do hakowania. Dobra.
It's secret weapon time.
Candy from a baby.
No fajna broń. Dużo robactwa. W wentylatorze. Dobra, gdzie jest ta buda? Tutaj nie. Jest. Aha, okej. Tutaj musimy przełączyć przewód. Odejdziemy. Okej, udało się. Słyszę trupa. Jest trupek. Wrześniowa inspekcja, tydzień pierwszy. Zamówienie poszło już w zeszłym tygodniu, ale bransoleta z identyfikatorem wymaga niezwłocznej wymiany. Bez niej nie mamy dostępu do niektórych miejsc w placówce głównej. Innymi słowy, ja i moja ekipa nie możemy dostać się w miejsca, w których musimy być, żeby dobrze wykonywać naszą pracę. Więc nie chcę słuchać oskarżeń o brak zaangażowania z mojej strony. Dobra. Teraz tak, mamy 9 nabojów. Trzeba je dobrze wykorzystać. Kurde, jaki wytrzymały dziad. Gdzie jesteś? Nie wiem, czy dobrze robię. I właśnie w tym momencie skończyły mi się naboje. Widzicie? Że warto nie używać pistoletu. Nie marnować na nich amunicji. Dobra. Tutaj mamy 12 sztuk. Teraz tak. Teraz to już nie wstanie chyba.
Tam była winda. O kurczę. No nie wierzę w to. Zupełnie nie wiem, gdzie mam iść, żeby tą windę odpalić. Cholera jasna. Jeszcze na dole był. Ja tu nigdzie nie widzę tej instalacji. Dobra, coś tu jest. Tędy się schodzi. Hop. No nie wiem, nie mam pomysłu. To gdzieś tutaj musi być. Tutaj idzie trup już do nas. No i w tym momencie nie mamy naboi. Tutaj idzie następny. Ten nie da się go zabić? Nie da się. Spróbuję go wyminąć. Dobra. Ale co z tego, jak tu jest następny? No i po nas. No dajcie spokój. Kompletna padaka.
Dobra, jeszcze raz sobie zaczniemy. Wiecie co, widzimy się w tamtym miejscu, gdzie zginąłem. Dobra, jestem z powrotem. Znalazłem drogę po paru próbach. Musiałem sobie też rozjaśnić ekran, ponieważ nic normalnie nie było widać. Ale teraz już jest ok. Widzimy tutaj jeszcze naboje mamy oraz granat. Dobra, teraz tak, bierzemy. O cholercie. Dobra, jakoś ich wyminęliśmy. I teraz trzeba podążać do... No właśnie. Do naszej windy. Tutaj jest nasza winda. Wszystko zrobione.
Got you now.
No proszę bardzo.
Always been good at running, Annette. Give you that.
Annette nam próbuje uciec. Dobrze, teraz tak. Jesteśmy tutaj. Tu jest wszystko już zebrane.
Persistent bastard, aren't you?
O nie! Jak spieprzyłem! To nie tak. Dobra, otwieraj to. Dobrze, że się zaciął, chłopina. Dobra, teraz tak.
O nie! Dawaj. Gdzie on jest? Dobra. Udało się uciec. Teraz tak. Gdzieś coś tutaj musi leżeć. Najwidoczniej. Na razie nic tutaj nie leży, nic nie widzę. Mamy maszynę do pisania. Tutaj sporo kabli przechodzi. Przeszukamy sobie to miejsce, bo tutaj coś musi być po prostu. Nie wierzę, że nie. Tutaj są schody na górę. Dobra. Wrześniowa inspekcja, tydzień drugi. Właśnie dostaliśmy nową bransoletę i możemy wreszcie zacząć oględziny miejsca rozbiórki. Wracając do sporządzonego wcześniej raportu dotyczącego spalarni, to nic takiego. Prawdopodobnie jakiś większy odpad. Sam pójdę to sprawdzić, gdy tylko skończę ten raport. Dobra, jakaś brama nam się otworzyła. Ale nadal coś pominąłem tutaj.
ID wristband required for entry.
No właśnie, dobra. Potrzebuję bransolety. No i jest ta brama. Dobra, ale wiecie co? Do tej bramy zajrzymy sobie w następnym odcinku. Ja się teraz z wami żegnam. Dziękuję, że byliście. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. No i czekajcie. Na razie, cześć.